To nie jest clickbait. Poważnie. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Mam dzisiaj dla Was recenzję karty graficznej, a konkretnie R T X dwadzieścia sześćdziesiąt Super w wydaniu R O G Strix Gaming Advanced od Asusa. Na początku tak troszkę sceptycznie podchodziłem do recenzji tej karty, ponieważ nie tak dawno temu robiłem na kanale Morele T V wielki test R T X-ów dwadzieścia sześćdziesiąt Super, no i tam R O G Strix znalazł się jeden w tym porównaniu, no i tak czy jest sens jeszcze raz do tej karty wracać, ale w momencie, kiedy wrzuciłem tę kartę na test bench, okazało się, że to nie jest to samo wydanie, tutaj kluczowe jest to słowo Advanced. Na początek troszkę o specyfikacji. Mamy tutaj rdzeń T U sto sześć, architektura Turing oczywiście, dwa tysiące sto sześćdziesiąt rdzeni CUDA, zegar Boost tysiąc siedemset dziesięć megaherców, ale G P U Boost trzy zero pcha tę kartę dużo dalej, o tym za moment. Mamy osiem gigabajtów pamięci G D D R sześć na dwustupięćdziesięciosześciobitowej szynie i stusześćdziesięciowatowe T D P. Jak widzicie, karta ta ma konstrukcję chłodzenia trzywentylatorową. Są to wentylatory Wing Blade dokładnie. One mają opadające końcówki łopatek. Dzięki temu zwiększają przepływ powietrza i zmniejszają jednocześnie generowany hałas. Na śledziu naszego R T X dwadzieścia sześćdziesiąt Super mamy dwa porty DisplayPort, dwa razy H D M I oraz pojedyncze U S B C. Żeby zasilić kartę, potrzebne są dwa kable ośmio- i sześciopinowy. I tutaj taki fajny dodatek, zaraz przy ich podłączeniu są ledy, które informują nas o tym, czy wszystko jest w porządku. Poza tym karta jest wyposażona w podwójny BIOS. Mamy tutaj do wyboru tryb O C albo Silent. Wiadomo, że zazwyczaj wszyscy korzystają z tego trybu wydajnościowego, no ale fajnie, że jest taki dodatek. Gdybyśmy na przykład chcieli flashować BIOS karty, to możemy to zrobić nie obawiając się, że ją zbrikujemy. Kolejny taki ciekawy dodatek to możliwość podłączenia zewnętrznych wentylatorów, tak żeby sterować nimi za pomocą karty. Na P C B znajdują się dwa takie porty, także jeżeli zabraknie nam wejść na płycie głównej na przykład, to możemy wentylator podłączyć do R T X-a. Mamy również przepiękne ledy, które są obecne nie tylko na obudowie chłodzenia, ale również na backplate'cie, który jest metalowy by the way. Ledy te oczywiście są kompatybilne z technologią Aura Sync, także możemy się tutaj do woli bawić efektami, kolorami i tak dalej. Jeżeli ktoś lubi ledy w komputerze, to będzie miał co robić. Możemy je również oczywiście wyłączyć zupełnie za pomocą oprogramowania, ale nie tylko, ponieważ na P C B znajduje się przycisk do takiego szybkiego wyłączenia lub włączenia ledów. Mhm. O nie!
Nagrywa dalej? Nagrywa. Dobrze. Spokój tam. <laughs> Jakbym mówił. <laughs> Dobra. Karta jest naprawdę spora, ale powinna się zmieścić w większości obudów. Pełne wymiary zostawiam Wam o tutaj, ale chciałbym zaznaczyć, że nie jest to przerost formy nad treścią, ona jest duża nie bez powodu. Tutaj sporo miejsca zajmuje bowiem tłusty radiator. Mamy również sześć rurek odprowadzających ciepło i zastosowana jest technologia Max Contact, czyli zwiększenie tej powierzchni stycznej z G P U dla lepszego odprowadzania ciepła. I jeszcze nim przejdziemy do wydajności i kultury pracy, dosłownie dwa słowa o dodatkach. Razem z kartą dostajemy tasiemki takie do organizowania kabli z logo R O G Strix oraz kabel adapter, gdyby nasz zasilacz nie był wyposażony w kabel ośmiopinowy. Zobaczcie teraz, jak karta radzi sobie w grach. Oczywiście dwadzieścia sześćdziesiąt Super jest bardziej pod rozdzielczość czternaście czterdzieści p, ale zrobiłem również benchmarki w Full H D i prezentuję je Wam najpierw. Wszystkie gry na najwyższych ustawieniach, poza C S em oczywiście, i jak widzicie, karta radzi sobie świetnie. W dwa K również świetna wydajność, jedynie w Assassin's Creed Odyssey oraz Red Dead Redemption dwa schodzimy poniżej sześćdziesięciu klatek. Ale jest jeszcze jedna sprawa, o której warto wspomnieć przy okazji recenzji każdego R T X-a właściwie, czyli technologie wprowadzone przez Nvidię razem z premierą architektury Turing, a mianowicie Ray Tracing i D L S S. Zasadę ich działania chyba wszyscy znają, więc nie będę tego tłumaczył, ale chciałbym zwrócić uwagę na co innego. W dniu premiery kart R T X nie było z tym najlepiej. Mało wspieranych tytułów, ogromne spadki na wydajności przy włączonym śledzeniu promieni i ledwo widoczny efekt. Z czasem jednak to się zmienia i chciałbym zwrócić Waszą uwagę na dwa tytuły gier, w których Ray Tracing i D L S S zaczynają pokazywać pazur. Pierwsza to Control, jak dla mnie gra roku dwa tysiące dziewiętnastego, pod każdym niemal względem wyróżniająca się z tłumu. Świetny gameplay, niesamowity level design, porąbana fabuła i do tego najlepsza implementacja ray tracingu, jaką widziałem. Tutaj robi to ogromną różnicę i naprawdę warto sprawdzić. Tym bardziej, że na karcie takiej jak nasz testowany R T X można śmiało pograć nawet na wymaksowanych ustawieniach. A jeśli komuś będzie za mało F P S-ów, po włączeniu D L S S robi się już naprawdę gładko. I to nie tylko Full H D, jak sami widzicie. Co prawda, o ile śledzenie promieni jest fenomenalne, to D L S S da się jednak odczuć i widać lekki spadek na jakości. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. I tutaj wkracza Deliver Us The Moon. Gra, o której niewielu chyba słyszało, a szkoda, bo jest jednym z ciekawszych tytułów, jakie miałem okazję w ostatnim czasie zagrać. Fenomenalny klimat, wciągający gameplay i ponownie bardzo fajna implementacja ray tracingu.
Nie jest on tak wyraźny jak w przypadku Control, ale robi wrażenie. Na co jednak chciałbym zwrócić Waszą uwagę, to D L S S, dzięki któremu można pokusić się nawet o granie w cztery K na takiej dwadzieścia sześćdziesiąt Super. A co więcej, straty na jakości obrazu są ledwo zauważalne. Nvidia zebrała sporo krytyki, kiedy pokazała swoje nowe technologie światu, ale z każdą grą jest moim zdaniem coraz lepiej i widać, że idziemy w dobrym kierunku. Ale wróćmy do tematu. Wydajność dwadzieścia sześćdziesiąt Super jest już, wydaje mi się, wszystkim mniej więcej znana, ale to, co tutaj tę kartę wyróżnia i co mnie zaskoczyło przy jej testach, to kultura pracy. Mamy naprawdę świetne wyniki w departamencie temperatur i hałasu. Jedynie pięćdziesiąt dwa stopnie pod ciągłym stuprocentowym obciążeniem stres testu Włochatego Pączka i to samo w grach. Musiałem te testy powtarzać kilka razy, bo aż ciężko mi było uwierzyć, że ta karta chodzi tak chłodno i to w trybie O C. Hałas natomiast, jaki ta karta generuje, to nie więcej jak trzydzieści dziewięć decybeli. Wentylatory prędkują... Prędkują? <laughs> Co? Hałas natomiast, jaki ta karta generuje, to nie więcej jak trzydzieści dziewięć decybeli, tak samo pod stuprocentowym obciążeniem. Wentylatory pracują wówczas na czterdzieści trzy procent swoich możliwości. Także naprawdę bardzo imponujące wyniki. No i teraz przechodzimy do tego, dlaczego nazwałem tego R T X dwadzieścia sześćdziesiąt Super najlepszym w tytule. Otóż, tak jak mówiłem Wam wcześniej, nie tak dawno temu robiłem porównanie tych kart na Morele T V. No i jak wrzucimy sobie tego konkretnie w to zestawienie, to nie tylko jest kartą, która pracuje najciszej, ale również deklasuje absolutnie konkurencję pod kątem temperatur. Ale to wcale nie wszystko, ponieważ karta ta osiąga również najwyższe średnie zegary boost. Udało mi się ją podkręcić o około dziewięćdziesiąt pięć megaherców. Ona normalnie w tym zwykłym trybie O C, tak prosto z fabryki, boostowała na mniej więcej tysiąc dziewięćset trzydzieści megaherców, a po manualnym jeszcze moim podkręceniu na dwa tysiące sto piętnaście. Także po raz kolejny najlepszy wynik w tym zestawieniu R T X-ów dwadzieścia sześćdziesiąt Super, a co za tym idzie, najlepsza wydajność. Także jak widzicie, mamy tutaj naprawdę konkretny kawałek sprzętu od Asusa. Karta godna polecenia, tym bardziej, że cenowo wcale jakoś wielce nie odstaje od konkurencji. Link do testowanej karty zostawiam Wam oczywiście w opisie. Teraz to będzie już wszystko na dzisiaj, ale chciałbym Wam jeszcze przypomnieć o tym, żeby zostawić suba, łapkę w górę, tak zwany dzwoneczek również kliknąć, a może zajrzeć na mojego Instagrama. Naprawdę bardzo by mi to pomogło.
Tam nic się nie dzieje.
Jak się nic nie dzieje? Przecież wrzucam coś co jakiś czas.
Za mało.
<clears throat> No tak. No a teraz już chciałbym podziękować Asusowi za podesłanie sprzętu do testów, a Wam jak zwykle za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.